Kochani, a w dzisiejszym odcinku zapraszam Was do świata Avatar World. Jest nowy dodatek, nowiutkie miejsce. Widzicie to tutaj z tym wielkim napisem New. Zaraz tam wejdziemy. No i sprawdzimy, co nas tutaj czeka. A tutaj są słodkie bobasy, spójrzcie na to. Czy to jest jakieś przedszkole, czy to jest jakiś ogród dla dzieci? Nie mam pojęcia, ale wygląda to przepięknie. A co najlepsze, to w tym miejscu mamy mnóstwo zagadek do rozwiązania. Ja najpierw zabiorę swoją postać, może niech będzie to taka żółciutka. Macie ochotę zagrać ze mną w kółko i krzyżyk? Bo jeśli tak, no to ja zaczynam. Najpierw kółeczko tutaj, kółko na środku i kółko jeszcze na dole. Widzieliście to? Co tutaj spadło? Samochodzik dla bobasów. Ten wygląda troszeczkę jak taki sklepowy. No i powiem Wam, że to nie jedyny samochodzik dla bobasków. Możemy go odstawić tutaj jakby na taki parking. A zanim znajdziemy kolejne samochody, to zobaczcie na to. Wow, tutaj dzieciaki mogą się bujać. Tutaj mamy jakieś plecaczki, pszczółkowy i tygryskowy. To wygląda jak domek dla Barbie i samochód dla Barbie. Przechodzimy dalej. Tutaj mamy piaskownicę, mamy jakieś zabawki i mini trampolinę. Dobra, skaczemy. Wow, zobaczcie na tego dzieciaka, jak on <laughs> śmiesznie skacze. Ojejku, bidulek nie może tutaj sobie poradzić. O wow, on na pupie skacze. No dobra, kolejne zadanie. Bierzemy sobie kwiatki. Musimy je wszystkie tutaj podlać i je zrywamy. Niebieski i czerwony kwiatek. Mm, słuchajcie, pachną przepięknie, wyglądają przepięknie. A gdzie je wkładamy? Tutaj w kolejne miejsce. Zobaczcie, niebieski kwiatek tutaj, czerwony tutaj. Potrzebujemy jeszcze kolor żółty i biały. Biały kwiatek jest tutaj, ale żółtego nie ma, więc musimy go zasiać. Najpierw jednak ten kwiatek wkładamy tutaj w to miejsce, a teraz szybciutko zmieniamy lokalizację. Musimy, z tego co pamiętam, chyba pójść tutaj na to boisko. E, no i chyba nie będziemy zaczynać z zawodów. Słuchajcie, ona biegnie tutaj jak szalona, zobaczcie na to. Wystarczy, że podbiegniemy kawałek tutaj i mamy już nasionka. Wracamy szybciutko tutaj do naszego miejsca. Bierzemy naszą postać, już jest. No i teraz, skoro wyrwaliśmy tutaj kwiatka, no to mamy już nasionko. Teraz to podlewamy. O dobra, dobra, o w ten sposób. Jest podlane i mamy żółtego kwiatka. No i teraz z tym kwiatkiem idziemy tutaj, wkładamy. I co tutaj się wydarzy? Co my tutaj będziemy mieli? No dalej wkładamy kwiatka. O, otworzyło nam się coś, mamy piłeczki. Ale piękne! Zobaczcie, co możemy z nimi robić. A, możemy podrzucać i robić jakieś sztuczki. Okej, czyli udało nam się dzięki temu odkryć jakieś nowe miejsce. No i dzięki temu nasze słodkie bobaski mogą się też bawić tymi kuleczkami. Chodź tutaj, mój drogi. Pokaż, weź sobie piłeczkę, oczywiście tą najmniejszą. Patrzcie na to, co on robi.
A, jak się bawi tą piłką, podrzuca, tutaj turla sobie między nóżkami. Kolejna zagadka rozwiązana, pędzimy dalej. Cóż my tu mamy? A, kolejne nasionka. Tutaj mamy jakiegoś pingwinka. Kolejne miejsce, a to są miejsca na wózki. No dobra, skoro zerwaliśmy tamte kwiatki, to teraz czas podejść do tych słoneczników. Naciskamy i sprawiamy, że się otwierają. Dokładnie takie same słoneczniki mamy po drugiej stronie. I słuchajcie, one teraz się zamykają i otwierają, a to oznacza, że gdzieś tutaj pojawił się kolejny samochód. Samochód dla dzieciaków, przepraszam, droga opiekunko. Jest tutaj! Taki zielony, wygląda jak krokodyl. No dobra, idziemy sobie tutaj na parking, stawiamy nasz samochodzik i bierzemy bobaska, który może teraz się... Zobaczcie, jak fajnie bawić tym. Te bobasy w ogóle udają, że one jeżdżą tymi samochodami. Przyznać się, kto lubi zabawki w piachu. Mamy tutaj wiaderko i mamy łopatkę. I możemy zrobić tutaj przepiękny zamek. Poczekajcie, musimy troszeczkę pokopać tym, y, tą łopatką chyba w tym piasku. I mamy to! O, ale mur nam wielki powstał. No dobra, teraz kolejne. O, mamy tutaj kolejny mur. Czy coś jeszcze uda nam się zrobić? Czekajcie. Jest! Kolejne takie wieżyczki. No dobra, wychodzi na to, że tutaj naprawdę możemy zbudować gigantyczny zamek. Kolejna wieża. No i jeszcze ściany. Z tego, co mi się wydaje, to tutaj gdzieś jest jeszcze jeden sekret i dzięki niemu możemy zrobić jeszcze jeden samochodzik dla Bobasa. Ale niestety nie pamiętam. Ups, nie mam pojęcia, jak to zrobić. Jeżeli wy wiecie, to koniecznie napiszcie mi to na dole w komentarzu. Byliśmy na podwórku, to teraz wchodzimy do środka przedszkola. Uwaga, uwaga. O, jakie to miejsce jest piękne, spójrzcie na to. Ile zabawek, ile fantastycznego miejsca. Mamy tutaj jumbo żaby wielkie, gigantyczne. Apteczka, łazienka, łóżeczko. Co my tutaj jeszcze mamy? <gasps> Miejsce do usypiania i nawet pan niania. A tutaj mamy bobaski. Ja sobie wezmę bobaska. Och, zobaczcie, jaki jest słodziaczek. Możemy się z nim pobawić. O, nie możemy sprawić, żeby on płakał, więc musimy go tulić, przytulać. O, możemy nawet tak troszeczkę unosić. No dobra, oddajmy bobasa i czas rozwiązać pierwsze sekrety. Pobawmy się. Potrzebujemy klocuszki. Musimy je ustawić w odpowiedniej kolejności. jeden, dwa, trzy, cztery. Teraz klocek pięć. Szóstki nie mamy. siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Szukamy szósteczki. Gdzieś tutaj powinna być. Czy w tych książeczkach? O, może tutaj w tym wózku. Dlaczego ten wózek mi tak ucieka?
W tym wózeczku, yy, nie, niestety mamy gwiazdeczkę. Ona również będzie nam później potrzebna. Tutaj te kostki nic nie mają. Tu są zabawki. Tutaj mamy jakiś taki kojec do układania. Tu są puzzle. No dobra, musimy znaleźć yy, klocek. O, a może tutaj? Tu jest jakaś wieża, tu jest kolejny klocuszek. Te małe klocuszki będziemy potrzebować tutaj do tej naszej kostki. Ale o, tutaj może przy tej tablicy. O, mamy to, mamy! Jest szósteczka! Więc kładziemy to na piątkę, a następnie dokładamy resztę. O, mamy pierwszą niespodziankę, którą jest taka karuzela. Tę karuzelę musimy teraz zanieść do bobasów, a dokładnie do tych bobasków, żeby im się lepiej spało. Karuzelę kładziemy tutaj im nad głowy. Skoro już jesteśmy w tym pomieszczeniu, w pomieszczeniu, gdzie się śpi, no to brakuje tutaj na górze gwiazdek i księżyca na niebie. Pierwsze gwiazdki są tutaj w łóżeczku. Księżyc jest tutaj przy naszym gigantycznym misiu. I brakuje nam jeszcze jednej gwiazdki, którą będziemy musieli zaraz poszukać. Sprawdzam, co my tutaj mamy jeszcze. Słodkie materace. Od razu zabieramy tutaj stąd tę tęczę. Kładziemy tutaj tę część. Następnie znalazłam brakujące elementy. Układamy. I co nam tutaj powstanie? O, co to jest? Jakiś taki dziwny garnuszek. To jest garnuszek, z którego wypada mnóstwo pieniędzy. I co się dzieje? Te pieniądze znikają i pojawiają się kolejne. O wow, to jest garnuszek, w którym nie kończą się te pieniążki. Kolejna zagadka, kolejna układanka. Tym razem będziemy układać taką wieżę i musimy zrobić tutaj jakiegoś burgera. Y, układamy sobie bułkę, tutaj kładę mięso, ser i jeszcze górę bułki. O, mamy kolejną rzecz, kolejną karuzelę. Tym razem jest ona w kolorze różowiutkim dla kolejnego bobasa. Idziemy, idziemy, dla którego bobasa to damy, a może dlatego. Widzicie tutaj na górze brakuje jakiejś części, chyba motylek i pszczółka. A, to jest nie pszczółka, tylko biedronka. A gdzie my mamy motylka? Gdzieś go tutaj widziałam. Jest, mamy motylka. Co się wydarzy? <gasps> Tutaj nam się coś pojawiło. A, zobaczcie, gwiazdeczka. A tutaj mamy kolejny element do naszej kostki. Wkładamy ją tutaj, tutaj gwiazdeczkę. Brakuje nam jeszcze jednej rzeczy. Ja zabiorę tę kostkę i pójdziemy tutaj, ponieważ musimy włożyć tutaj jeszcze ostatnią gwiazdeczkę. Co nam się pokazało? Zabaweczki. Możemy je ściągnąć. Mamy tutaj jakieś misiaki, pluszaki i ostatni element do naszej kostki. Dzięki temu pojawiła się kolejna karuzela. Kładziemy to dla naszego bobaska. No i teraz bobaski powinny słodko spać. Możemy poruszać tymi karuzelami i dzięki temu bobaski na pewno lepiej będą zasypiać. Kosteczkę sobie tutaj odłożymy. Cóż my tutaj jeszcze mamy? Książeczki. Zobaczcie, jakie piękne pluszaki.
Jakie zabaweczki? To jest jakiś misiu koala. Ej, możemy sobie usiąść na tym misiaku, wziąć jakąś książkę i po prostu ją zacząć czytać. Szczególnie dla naszych jakichś bobasków. Bierzemy książkę i ją czytamy. Czy tutaj mamy jakiś sekret ukryty? Aj, nie wydaje mi się. Tutaj są rzeczy do kąpieli. Czy możemy przygotować kąpiel? Możemy! Woda leci. Zobaczcie, kładziemy zabawki do kąpieli. Jakaś kaczuszka, jakiś delfinek. Tutaj mamy taką matę do zabawy. Mamy mnóstwo żabek, nawet mamy żabkowe radyjko. I z tego radia naprawdę leci muzyczka. Tutaj mamy już ułożone klocuszki, mamy jeszcze więcej zabawek. Wydaje mi się, że już tutaj odkryliśmy wszystkie sekrety, więc wychodzimy stąd, bo zauważyłam, że jest jeszcze jeden sekret, ale nie w tej lokacji nowej, tylko musimy z powrotem pójść do tego sklepu zoologicznego. Już kiedyś nagrywałam stąd odcinek, już kiedyś Wam go pokazywałam. Musimy wejść sobie tutaj do sklepu. Ponoć ten taki, <gasps> o właśnie, y, wielki, gigantyczny żółwik ma sekret, ma sekret do odkrycia. Co my musimy tutaj zrobić, żeby on nam dał prezent? O, patrzcie na to! Jest jakieś odliczanie. Co, co tutaj się wydarzyło? Co, o co chodzi? Czy my musimy tutaj ileś razy nacisnąć? Ej, to jest jakaś zagadka chyba. A, jak to zrobić? Bo przed chwilą było jakieś odliczanie. Co tu jest grane? A, nie mam pojęcia. Jeszcze raz spróbujmy. Ponaciskajmy. Dobra, jest play. Jest play i... Ale nie, no nie mówcie, że ja muszę w takiej kolejności to tutaj jakoś ponaciskać. Musimy chyba zachować jakąś sekwencję, ale ja nie mam pojęcia, w jaki to sposób zrobić. Już mamy trzy, dwa, jeden, a powinno z tego, co mi się wydaje, doliczyć się do siedmiu. No dobra, słuchajcie, może tutaj teraz jakoś spróbuję jeszcze raz. No dobra, chciałam dobrze, chciałam to otworzyć, bo wiem, że tutaj jest super prezencik, ale ja chyba tego nie ogarniam. Ja chyba nie wiem. Chyba muszę powtórzyć tę sekwencję kolorów, które się tutaj wyświetlają, ale to jest nierealne, żebym ja to zapamiętała. Zielony, czerwony, yy, dalej co mamy? Zielony, żółty, coś mi tutaj rośnie, znowu zielony, zielony, czerwony, żółty, zielony, niebieski. Nie wiem, nie wiem, pomóżcie, pomóżcie mi koniecznie i dajcie znać w komentarzu, jak to zrobić. Ja już wróciłam sobie do tego przepięknego przedszkola, jestem w nim zakochana, to miejsce jest po prostu idealne i przepiękne. Dajcie znać, czy Wam się podoba. Koniecznie zaktualizujcie swoją grę, bo dzięki temu Wy również będziecie mieli ten przepiękny, darmowy dodatek. Ja wskakuję na trampolinę. Mam nadzieję, że praktycznie wszystkie sekrety zostały tutaj odszyfrowane i odnalezione. Dzięki wielkie, że byliście razem ze mną. Do usłyszenia. Pozdrawiam Was. Pa, pa!